Cześć, tu Jacek, Bobrzysko, Zębacz na szczęście. <clears throat> Dzisiaj premiera zdrapki Nie czas umierać Bonda. Nie ta za dyszkę, a za pięć złotych. Tak wygląda. Tu lasencja. Tu jakiś tam, nie wiem, no tu bond, tu nie wiem co to jest tam. Nie lubię bondów, nie oglądam. Także tylko drapię. <laughs> I zakupiłem cztery za wczorajszą wygraną, dwadzieścia złotych. Mam cztery bondy. Do wygrania jest pięć, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, pięćset, siedem tysięcy i dwieście. Co ciekawe, byłem w kolekturze. Właśnie teraz wróciłem. I już ktoś trafił sto pięćdziesiąt złotych od rana. Normalnie. I co ja tu trafię? Jak już ktoś walnął sto pięćdziesiąt? Dobrze. Zobaczymy, co to będzie. A więc zaczynamy drapanie. Aha, szukamy muszki, a w bonusie musi być pik. I to na tyle. Tylko szukamy muszki, żadnych liczb, nic nie ma. Także mało mi się to podoba, no ale niech będzie. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwa, czy nie. Kapelusz. Nie wiem, co. Bomba. Bomba, kurczę. Co to jest? Znak. Lornetka. Okulary. Myślałem, że muszka. Kask. Zegarek. Nie może być. Normalnie nie może być. Mamy muszkę z numerem czterdzieści dwa. Na końcu sobie zobaczymy, co tam mamy. A jeszcze jest bonus. Kurczę, zapomniałbym bonus. Ale w bonusie nie ma pika, jest kość. Dobra, zaraz ten bonus walniemy. Są okulary. Jedziemy drugą. Pióro. Świat. Lupa. Klucz. Kapelusz. Kości.
Rekin. To jest przegrana. Krzesło. Zobaczymy tą. Co mamy? Aparat. Tego nie szukamy. Motor, czy coś tam. Latarnia. Jest muszka druga. No, no nie może być. Coś nieprawdopodobnego. Okulary. Jakieś ślepie. I kość. Czyli mamy drugą wygraną. Czyli połowa. No, nie ma bonusa, świat. Jedziemy. Mapa. Znak. Rekin. Latarka. Zegarek. Lupa. Kask. I kot. Czyli przegrana. No to zobaczymy. Dwie wygrały, dwie przegrały. Zobaczymy, co tu mamy w tych wygranych. Pod muszką mamy pięć złotych, czyli piąta. Zwrot. Y, Y. Tu jest. Czyli pięć złotych. A tu mamy też pięć złotych. No, czyli tak jak mówiłem, połowa. No ale lepsza połowa niż nic. Jesteśmy dziesięć do tyłu. Czyli nieźle. <clears throat> Czyli podsumowując, wydane dwadzieścia złotych, wygraliśmy dziesięć. W dwóch był. Tu mamy pięć i tu mamy pięć. Co tu mi się robi z tym zoomem? Coś mi tu chyba dzieci musiały pokićkać. Muszę to sprawdzić. Coś mi tutaj w ustawieniach coś muszę zobaczyć. Ale już nic, dobra. dziesięć złotych. Także premiera zaliczona, połowa zwrócona, dwadzieścia wydane, dziesięć się zwróciło. Dwie muchy upolowałem. Czy będę ją kupywał? Może sporadycznie raz po raz, ale nie za bardzo jakoś mi się podoba ta zdrapka. Także dzisiaj znów pochmurno, słoneczka brak już, nie wiem od kiedy. Non stop, aby mgła, deszcz i chmury. Dobrze. Dużo zdrowia dla Was. Trzymajcie się, miłego dnia. Hej. Zębacz. Pa, pa.